Witajcie moi drodzy, jestem Blady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Risen, bądź Risen, jak kto woli. Yy, tak, tutaj idziemy do Carsena, jak nam ustąpi miejsca przy tym, ponieważ mamy zadanie i w sumie też składniki na spijacza dusz. Trzeba go przekuć. Też był złamany. I to jeden z takich lepszych unikatowych mieczy. Yy, no, Carsen.
What do
Nie, nie to. Wiecie, w kowalstwo nie będę się więcej bawił. Yy, raczej. Ale ja tam wydałem <laughs> dwa tysiące osiemset na mikstury yy, ostatnio. Trochę też posprzeda- posprzedawałem złomu. Mikstur mam trochę. Zwłaszcza tych yy, większych. I ten. Yy... No i cóż, i... Carsen, weź, że się pospiesz.
That blade's not glowing. I need a glowing, I need a dull blade.
Yy, dobra. Już. Czy jeszcze? Dobra, może się po prostu teleportuję do miasta w takim razie. Nie wulkaniczna twierdza, tylko do, do miasta. No tam do Waltera, Walte, Waltera chyba, no w sumie nie wiem. Waltera czy Waltera. I idziemy do, do tej kuźni właśnie w mieście. Wiecie co, po prostu, po prostu szkoda ten, szkoda, że tam marnować czasu. Może jest, a tu jest szansa, że będzie wolne. To jest kuźnia. Surowy, gorący spijacz dusz. Fajnie to brzmi. Tak, widzicie już, jak ładny ten miecz jest. To jest jedna z unikatowych broni tutaj. Więc cóż. Teraz chodzić.
You going to stand here all day?
I'd better sharpen this blade.
You not got better things to do?
I'd better sharpen this blade.
Już skończyłeś, pomocniku kowala.
What reason do you have for staring? You not got you got what re you got what you what you going to stand here all day?
Ciekawe, czy będę miał go w ekwipunku, czy nie.
Dobra. Dobra, jest. Mam za mało siły, ale ten. Ale zrobię, żeby już było i wykonam sobie też zadanie przy okazji. I tego ostrza typ, typu płomienistego występowały w rzeczywistości.
That's done.
Tak, i widzicie, zawsze trzysta expa. Tak, i tu powiedziałem, że nie wydałem żadnego punktu w ten, w, mm, w mądrość, bo w mądrość się nie da wydać punktów. Jakby jedną możliwością jest właśnie czytanie tych wszystkich tabliczek i znaków. No i niestety brakuje mi jeszcze jednej tabliczki, żeby, bo dwóch punktów mi brakuje, żeby ten... Mm, co ja klikam? Żeby zdobyć czwartą pieczęć i w końcu móc używać runy Be- Inferno. Powiedzieć Berserk, a Berserk to co innego. Potrzebuję teraz się dostać do yy, zachodnich ruin i pójdziemy sobie do ostatniego grobowca. Yy, może tam się uda zdobyć jakąś tabliczkę. No i cóż, i potem pójdziemy przekuć pancerz i kończyć odcinek i kończyć serię, więc to już naprawdę może dwa, trzy odcinki jeszcze tylko. I będzie po wszystkim, po całej serii. O, Patty. Ciekawe, czy będzie miała coś ciekawego do powiedzenia. Cześć, Patty.
Hey, there you are.
What are you doing here?
I heard what you've been up to since I last saw you, and I heard you've got a horde of these saurians after you, right?
And why do you care?
I figured you could use my help. You've been there for me, after all. I had no idea where to find you, though. So I came back to this stretch of coast and I waited. So what do you say? Fancy some company?
Sure. If you have to, you can come along.
I saw a lot of those lizard things on the west coast. They're not happy, so I guess they're looking for you.
They've got a problem with me plundering their tombs. Unfortunately, that's the only thing that will save this place.
What's there that you need? All right. I kept my secrets. I guess it's time for you to keep yours.
I hope you're right.
Then go on ahead. I'll back you up.
Wyprawa z Patty do Wielkiego Wodospadu, zatem idziemy. Dobra, widzę już jaszczura wojownika. Oczywiście nie trafiłem.
I'll get the bastard.
Po co trafiać? Jak można nie trafiać? Dobra.
Wait.
No i dobra.
These Saurians are tough.
Their armor's made of obsidian.
Ooh, aren't you the expert?
No. Dobra.
Watch it! Ha! So much for that. There's another one.
Widzicie. Ja, to akurat zaleta bycia magiem, że wojownik może się bronić mieczem, tarczą, czymkolwiek.
Done.
Ale, ale po prostu zaklęcie przebija wszystko bez problemu. No, zobaczmy, mam trzydzieści pięć punktów. No to jeszcze w sumie wydam sobie. No, mogę sobie wydać. No chcę w... jeszcze mam mało trochę mądrości. Niestety nie da się jej zdobyć w inny sposób niż ten, niż poprzez po prostu przeczytanie książek, czy innych biblioteczek, czy innych tablic kamiennych.
Get ready! I live to another day.
Dobra. Jaszczurki. Mm. Kupimy sobie many, znaczy regeneracji kolejną. Widzę kolejnego jaszczura wojownika. W ogóle dopiero się teraz zorientowałem, że znaczy zapomniałem kompletnie o tym, że można... Tak, zatłuczę mnie zaraz. Dobra. Kompletnie zapomniałem, że przecież można tutaj yy, ten.
Where do these things come from?
Że można tutaj yy, oddalać i przybliżać lekko widok. Oczywiście nie jest to, nie są to duże może.
How is it no one ever saw these creatures before?
I look like a lizard expert. Maybe they're shy.
They're not so shy with a sword in their hand.
I could say the same about you.
I'll switch to being coy if that'll be more helpful.
Dobra. Kolejne rozmówki. Napijmy się many. A przyzwanie szkieletu miał. Elity.
I'll get the bastard.
O, kuźwa, ale ich. Dobrze, że jest ta Patty.
To ten. To skupia na, skupiają na niej swoją ten, swoją uwagę.
I live for another day.
Yy, więc dobra. Ja też miksturki muszę popić. Jeszcze jakiś jaszczurzy miecz. I idziemy dalej. Ja tutaj to już przeszukiwałem te, co, jaskinie? To chyba muszę jaskinią trzeba nazwać. Bo jak inaczej. No i dobra. Ognisko się pali, jakby jaszczury rozpaliły. W końcu są jaszczuro człeki. No to zwykłe.
Great.
A tam jaszczur wojownik, a tu jeszcze kolejny zwykły.
There's another one.
Exp, exp idzie jak szalony na szczęście. Może nie jak szalony, ale fajnie idzie. Też Patty nie ma tej wspomnień negatywnych tutaj związanych z tym, yy, tym miejscem, bo przecież tutaj była uwięziona w tych ruinach.
Well done.
Dobra, jakaś... Nie, wojownik, już się bałem, że elita.
I'll get the bastard. So much for that thing.
I kolejne.
There's another one. Well done.
No niestety triggerują się na mnie, nie na Patty. Patty jednak jest dość lekko uzbrojona, że się tak wyrażę. Dobra. Pytanie... Yy, mm, tak, to nie te ruiny. Nie te ruiny, tylko jeszcze dalej. Dobra. To jest...
These ruins aren't the most pleasant of surroundings.
You should see the lizards inside them.
I thought I'd seen everything, but it seems you can find me excitement I hadn't thought of.
No dobra, zatem jak widzicie, ten, jak widzicie, przeżycia ma niezapomniane.
I'll get the bastard.
Dobra. I okej.
So much for that thing.
No w sumie tak zostać takim wielkim mieczem z obsydianu to nie jest ten, nie jest chyba przyjemnie. No co ja się tam znam.
I'll get the bastard.
Dobra. Jeszcze jeden został.
So much for that thing.
Ale po dwieście pięćdziesiąt, po trzysta dwadzieścia expa. To nie jest ten. Nie jest mało. Dobra. Yy, zobaczmy sobie. Hmm. Miałem zobaczyć mapę. Jeszcze. To chyba tam, gdzie byłem w tym, tam co te gule mnie tak do, mm, wiedziałem, że później tam wejdę, bo gule mnie za bardzo biją.
I'll get the bastard. There's another one.
Dobra. Elitarny wojownik. No nie, jeszcze mnie zatłukł dziad skubany. Jeszcze mnie czkawka do tego z, chyba bierze. Ehehehe. Po prostu wszystko naraz. Kumulacja można rzec. No dobra. No serio, nie trafiłem.
I'll get the bastard.
No ale fajnie to wygląda. Robi taki okrąg z, z ognia.
So much for that thing.
Chyba nie mam tych mikstur regeneracji. No nie mam. Już czuję, że nigdy nie wykorzystam tych największych mikstur, bo jednak <laughs> many mam sto czterdzieści pięć jak na razie. No owszem, jeszcze trochę wydam w manę, ale...
I'll get the bastard.
Padł jeden, drugi. Nawet jak go zatłuczę Patty, to i tak my dosta- ja dostanę, nasze bezimienne dostanie expa.
Great.
Dobra. Okej. No i dobra. Idziemy dalej. Yy, można jeszcze się podleczyć. Widzę kolejny elitarny wojownik.
I'll get the bastard. Well done.
O, nowy poziom. Czyli czterdzieści pięć punktów nauki mam. Leci to jak szalone. Dobra. Bijmy się.
I'll get the bastard.
Dowódca. Dwóch jaszczurów wojowników.
Ha!
Okej, przywódca kolejny. Zadania, którego jeszcze nie rozpocząłem w ogóle.
That's the last we'll see of you.
Ale podejrzewam, że już się nie będę nim zajmował. Bo jednak wydaje mi się, że już czas najwyższy kończyć tę serię. Krótka to ona nie była. W sumie nie jest, bo jeszcze trwa. Podejrzewam, znaczy to na pewno nie będzie ostatni odcinek, ale ile jeszcze ich będzie? To ciężko mi w tej chwili powiedzieć.
Oh no.
Okej. Lewo, prawo, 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 lewo, lewo, okej. No spoko, jakiś mały szafir. Mam nadzieję, że was, że wam nie ten, strasznie nie huczy ten wodospad. Teraz gdzie? A do wodospadu. No. I w sumie dobrze tam w te...
Well, we're here. Good luck in there. I'll make sure nothing and no one comes in after you.
All right, I'll go on alone. The tomb I'm looking for must be behind this waterfall.
Try to make it out in one piece. I'll wait for you here.
No dobra, zatem mamy... Yy, tak, Pat niestety opuszcza naszą drużynę. Szkoda. Yy, a wezmę te dwie miksturki w sumie od niej. Yy, więcej to mi się nie przyda. Albo w sumie one są drogie. Dobra. Mówię, mam nadzieję, że, że strasznie nie hałasuje wam ten wodospad. Ale wygląda jakby podwójny wodospad. W sensie tu jedna. Zresztą widzicie, tu jedna jakby rzeczka płynie i tam płynie druga. Taka gul. Gul, gul. No teraz jest na dwa te. Na dwa... Dwie kule. A tu jest kolejny. Na szczęście się zablokował. To ja sobie odpalę światło, bo niestety jest tutaj dość ciemno. We wszelkiej maści jaskiniach, których nie lubię. Dobra. Dobra. Wiecie, tak nie, niepotrzebne mi już sobie do niczego są te... Yy, znaczy może ewentualnie do zakupu jeszcze mikstur jakiś, ale generalnie to nie potrzebuję za bardzo tych... Yy, yy, zbierać tych, skład, yy, tych składników, ale ten. Ale z drugiej strony szkoda, żeby się marnowały. Tak, to jakiś kolejny wewnętrzny tym razem. Wewnątrz jaskiniowy wodospad. Jaskiniowy wodospad, chyba tak się mówi to. Jak się to nazywa tego typu.
Gdyby te łodziki miały sugerować, że tutaj będzie trzeba użyć zaklęcia przemiany w łodzika. O, żądłoszczur. Ciekawe, jak się tu dostał. Pewnie przepłynął, znając życie. Jakiś grzyb. No i za... Chyba ostatni raz będziemy za chwilę mogli użyć tego. To po pięćdziesiąt expa, ale dobra. Ostatni raz będziemy mogli użyć zniszczenia magicznej bariery. Tak, ostatni grobowiec. Wiecie, tu jest takie, takie podekscytowanie, bo to jednak wiecie. Okej. Jeszcze popiołak. Tak. Kozi róg mnie zapędził. Tak to się chyba mówiło, że w kozi róg. Dobra. Już znowu uzupełnieni. Zatankowani, idziemy dalej. Kolejna rzeka lawy. A jednak. Jednak wyspa wulkaniczna. Oho, łodzik padł niestety. Bo niestety zawsze dziesięć expa. I kolejne dziesięć expa. Z niego wypada tylko ta. Tylko jego skorupa. Nawet żadnego mięsa z niego nie ma. Szczerze mówiąc, mam nadzieję, że tu mi wypadnie jakaś tabliczka, albo chociaż będzie ta, jakieś przejście. Zobaczmy, czy tam na dole też jest. Okej. Znowu jesteśmy, jak, jak słyszycie, o, wywłócznik. Może mi jeszcze wystarczy do mikstury expa. <laughs> Mm. Ale mnie wystraszył ten łodzik. O, tak jak mówię, nie lubię takich mikstur, no nie mikstur, tylko lokacji. Bo łatwo wystraszyć. Yy. Dobra. W ogóle się chyba zablokowały.
Hmm. Dobra, tam jest przejście. Za magiczną barierą. Okay. Kamienna płyta. W końcu, super.
Interesting.
Ekspert. dwadzieścia punktów opinii, nie wiem czego, ale w każdym razie y, mam już dwieście punktów mądrości. I jak tylko skończę ten grobowiec, idę do tego, do Ignatiusa, żeby mnie nauczył czwartej magicznej pieczęci. I będę miał już miks, ten, nie mikstury, tylko mógł korzystać ze wszystkich run. Łącznie z Inferno. Gule. Znaczy jeszcze jeden gul. Gul, gul. Serio, nie trafiłem zaklęciem. Fajnie było w tym, w Gothicu Trójce, jak się przytrzymało, co prawda zużywało dwa razy więcej many, ale jak się przytrzymało, to to się czary miały z auto-aima, samo naprowadzanie. Okej. Okay. Tu jest pułapka, no nieumarły wojownik widzę. Dobra. Kolejny. Dobra, teraz mogę na spokojnie wypić eliksir i się prze ten, przelewitować. Pytanie, czy światło mi zgasło? Dobra, tutaj już chyba więcej strażników nie ma, ale dobra, udało mi się nie spaść. Na szczęście. I dźwignie są. Zobaczmy. Pewnie to otworzy te drzwi. Tu nie ma? O, kamienna płyta. Kolejna. No, teraz to już wiecie, nie ten...
There's something here about magic.
Teraz już aż tak bardzo nie... Tak równe dwieście mądrości. I nie da się więcej zdobyć? Okej. Być może jest ograniczenie do dwustu.
Hmm. No nie wiem, czy powinien tutaj... I ta...
Magic doesn't work here.
Aha, okej. Strefa antymagiczna, czyli tutaj nie ten, nie... Nie, zmarnowałem sobie miksturę. Żeby to trzeba było na szybkość ten przeskoczyć. Dobra. Kolejne. To mnie zatukło. Hmm. Nie widziałem tutaj żadnej dźwigni, chociaż wiecie, z drugiej strony ja to też... Yy, ja to też różnie zauważam, ale dobra, moi drodzy. Yy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zachęcam do łapkowania, napisania komentarzy, do subskrypcji kanału, a także oglądania kolejnych odcinków, shortsów i live'ów, a także zachęcam oczywiście do udostępniania odcinka na waszym, yy, na, na waszych social mediach. Życzę wam wszystkiego dobrego, cześć!